Łężyca jest piękna, przekonują mieszkańcy dzielnicy Nowe Miasto i podkreślają, że przede wszystkim jest otwarta dla zielonogórzan. Czy tak jest, sami mogą Państwo sprawdzić. Już w najbliższą sobotę odbędzie się trzeci Łężycki Bieg o Pietruszkę.
Bieg rozpoczęliśmy dwa lata temu. W tym co roku rozbudowujemy bieg o kolejne elementy. W tym roku możemy się pochwalić i podziękować też firmie, która z, przygotuje dla nas pomiar czasu, czyli każdy zawodnik otrzyma chip i będzie mógł mieć zmierzony dokładny czas.
Bieg jest organizowany przez Stowarzyszenie CURTEZ z Łężycy przy wsparciu Stowarzyszenia Zielona Góra Zacznij Biegać.
A powiem tak, ta inicjatywa, ten bieg będzie bardzo fajny, bo w zeszłym roku pracujemy nad tym, żeby tego nie usunąć, tak?
Inicjatywa ma zaktywizować zielonogórzan do uprawiania sportów na świeżym powietrzu.
Ja widzę.
Event rozpocznie się biegiem dla dzieci na sto metrów o godzinie jedenastej trzydzieści. Następnie o godzinie dwunastej ruszy bieg dla dorosłych. Dystans pięć kilometrów po drogach leśno-szutrowych położonych na przepięknych leśnych terenach otaczających Łężycę.
Fajny teren, no i to jest też fajna impreza właśnie dla takich młodych biegaczy, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z bieganiem. Taki, coś takiego fajnego na start, pierwsze zawody, że można, można dostać medal.
Co ważne, w trakcie biegu przeprowadzona zostanie zbiórka charytatywna dla osób poszkodowanych w pożarze kamienicy przy Placu Pocztowym.
Spalił się dorobek życia, ci ludzie nie mają niczego, od środków chemicznych poprzez, poprzez słodycze, jakieś ubrania, maty, nawet karmę dla zwierząt. Potrzebujemy również pieluch dla osób niepełnosprawnych. Tamte osoby po prostu mieszkały i udało nam się tak to fajnie połączyć. Mamy akurat bieg szesnastego w sobotę, więc zachęcamy, przyjdźcie do nas.
Lista biegaczy jest już zamknięta. Na starcie pojawi się stu dwudziestu zawodników. Organizatorzy zapewniają, że każdy, kto pojawi się w sobotę na biegu o pietruszkę, będzie mógł wystartować. Wszystkie szczegóły na stronie internetowej w w w kropka curtez kropka p l.